Dzień dobry, Angelika Muchowska, zapraszam na kolejne wydanie wiadomości z Gminy Dobra. Znamy już wykonawcę budowy kolejnej ścieżki rowerowej w gminie Dobra. Trasę dla rowerzystów z Buku do Lubieszyna wybuduje firma Usługi Budowlane Wiesław Furtak ze Szczecina.
Gmina Dobra rozstrzygnęła przetarg na budowę ścieżki rowerowej Buk-Lubieszyn. Inwestycja będzie się składała z dwóch odcinków. Między istniejącą ścieżką rowerową Buk-Łęgi a skrzyżowaniem ulicy Sportowej z drogą powiatową Lubieszyn-Dobieszczyn w Buku powstanie ciąg pieszo-rowerowy. Drugi odcinek ścieżki o długości prawie 2 km będzie prowadził wzdłuż drogi powiatowej Buk-Lubieszyn. Tym samym nowa trasa dla amatorów dwóch kółek połączy ścieżki rowerowe w Buku ze ścieżką edukacyjną do schroniska. Prace budowlane powinny potrwać 8 miesięcy od dnia podpisania umowy z wykonawcą.
Wybrany został wykonawca do realizacji ścieżki rowerowej w ramach zadania budowa ścieżki rowerowej Buk Lubieszyn. Jednocześnie informuję, że obecnie wykonawca realizował będzie pierwszy etap przedmiotowej ścieżki. To jest połączenie w miejscowości Buk ze schroniskiem dla bezdomnych zwierząt znajdującym się jeszcze na terenie Dobrej. Wykonawca będzie miał 8 miesięcy od dnia podpisania umowy na realizację w przedmiotowej inwestycji. Wykonawcą tym będzie przedsiębiorstwo Wiesław Furtak ze Szczecina.
Gmina Dobra ogłosiła kolejny przetarg na budowę sali szkoleń specjalistycznych przy remizie w Wołczkowie oraz zagospodarowanie terenu przeciwpożarowego. Pierwszy przetarg został unieważniony z powodu braku ofert.
Sala szkoleń specjalistycznych przy remizie w Wołczkowie ma przylegać do istniejącego obiektu i przygotowanej do realizacji rozbudowy o garaż i zewnętrzny teren szkoleniowy. Stanowić będzie część kompleksu szkoleniowego. Będzie to obiekt z jednym pomieszczeniem jednokondygnacyjny z możliwością zintegrowania z istniejącymi pomieszczeniami remizy. Obiekt ma służyć na potrzeby szkoleń uczestników działań ratowniczych. Będą oni zdobywać i pogłębiać wiedzę w zakresie procedur, ratownictwa i poszukiwań. Szkolenia skoncentrują się na konkretnych potrzebach. Dodatkowo sala będzie mogła służyć do prowadzenia różnego rodzaju zebrań wiejskich i zajęć środowiskowych.
Gminne Centrum Kultury i Bibliotek w Dobrej otrzymało wyróżnienie za zaangażowanie i działania związane z projektem Europejskie Dni Dziedzictwa. Jubileuszowa 30. edycja projektu nawiązywała do podpisanej przez Polskę Konwencji Ramowej Rady Europy o wartości dziedzictwa kulturowego dla społeczeństwa.
Dzień dobry. Mam ogromną przyjemność podzielić się z Państwem tą oto nagrodą, jaką otrzymaliśmy za uhonorowanie naszych działań na rzecz krzewienia kultury, przede wszystkim dziedzictwa kulturowego, europejskiego dziedzictwa kulturowego. Otrzymaliśmy ją w Warszawie na uroczystej gali. Ta nagroda jest dla nas podziękowaniem za całokształt naszej działalności w zakresie krzewienia kultury związanej z Europejskimi Dniami Dziedzictwa Kulturowego. Proszę Państwa, nie byłoby tej nagrody bez Państwa. To dzięki Państwu jesteśmy, funkcjonujemy. To dla Państwa proponujemy nasze działania. Bardzo wiele inicjatyw podejmujemy, zarówno tych innowacyjnych, jak i tych, które warto zachować od zapomnienia. Niemniej jednak na co dzień to dla Państwa funkcjonujemy, jesteśmy. Ta nagroda jest dla nas bardzo ważna. Niemniej jednak ważne jest to, jak Państwo nas postrzegacie. Choćby w ostatnich dniach mam od Państwa wiele podziękowań za organizację Mikołajek dla Państwa dzieci. Dziękujemy Państwu za to, że jesteście z nami i zapraszamy na więcej.
Za nami zabawy mikołajkowe w gminie Dobra. Mikołaj wraz z pomocnikami odwiedził Mierzyn, Bezrzecze, Wołczkowo, Dobrą, Buk, Wąwelnicę, Skarbimierzyce, Stolec, a także Rzędziny. Zawitał również do klubu w Dołujach, gdzie zaprosili go członkowie Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Sołectwa Dołuje Kościno i Gminne Centrum Kultury i Bibliotek w Dobrej. Dzieci były zachwycone.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
W niedzielę 18 grudnia zapraszamy do udziału w wydarzeniu Ciastko dla Leosia. W klubach Gminnego Centrum Kultury i Bibliotek w Dołujach, Skarbimierzycach i w Wołczkowie oraz na placu przy Urzędzie Gminy Dobra będzie można kupić pyszne domowe ciacha i wrzucić datek na rzecz małego Leosia Fabisiaka, który urodził się z trisomią 21. Wrodzona wada genetyczna wymaga stałej rehabilitacji i dużej ilości leków. Możemy pomóc Leosiowi i jego rodzicom.
Drodzy Państwo, serdecznie zapraszamy z wielką radością na wydarzenie organizowane w Gminie Dobra już 18 grudnia 2022 roku. Wszystko dzięki inicjatywie mieszkańców Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Sołectwa Dołuje i pani wójt Teresy Dera, której bardzo dziękujemy.
Dzięki współpracy z Gminnym Centrum Kultury i Bibliotek wydarzenie to będzie mogło odbyć się w 5 miejscach na terenie gminy. W Dołujach, w Skarbimierzycach, w Dobrej, w Wołczkowie i w Bezrzeczu. Za co również dziękujemy pani dyrektor Gminnego Centrum Kultury i Bibliotek, pani Ewie Hrynkiewicz.
Dziękujemy wszystkim, którzy nas wspierają w organizacji tego wydarzenia, w szczególności Stowarzyszeniu Nasze Bezrzecze i Kołu Gospodyń Wiejskich w Wołczkowie. Zachęcamy wszystkich mieszkańców do tego, aby przyszli, zakupili ciasto, wsparli Leosia, a także może, jeżeli mają ochotę, podzielili się swoimi wypiekami.
Dziękujemy też telewizji regionalnej, która jest z nami, która nas wspiera. Działamy razem, wspieramy Leosia.
Dziękujemy za Państwa uwagę. To wszystko, co dziś przygotowaliśmy. Życzę miłego wieczoru.
Poczuj się dobrze w gminie Dobra.